Bardzo się cieszę, że w, tych, w takim czasie, kiedy Państwo jesteście tak niezwykle aktywni, tyle macie zajęć, że znaleźliście czas, żeby, żeby być w Muzeum Stanisława Staszica, żeby zobaczyć to muzeum po dwóch modernizacjach, po modernizacji budynku i po modernizacji wystawy stałej. Dzięki środkom z Unii Europejskiej, które są w dyspozycji pana marszałka województwa wielkopolskiego, za co mu bardzo dziękujemy, że przyznał nam te środki, bo to było prawie milion siedemset złotych, mogliśmy zrobić modernizację budynku. I tak naprawdę to chyba jest tak, że nie widać tej modernizacji, bo ten budynek wygląda tak samo, jak wyglądał. Natomiast właśnie o to chodziło, bo jest to zabytek, więc żeby jak najmniej ingerować w jego bryłę i w jego wygląd. Natomiast te pieniądze pozwoliły, pozwoliły nam dotknąć tutaj każdego elementu tego budynku, czyli albo zrobić modernizację, albo zamienić na nowe, albo zrobić konserwację tego, co jest najbardziej cenne i mamy taki wspaniały właśnie efekt, także e, dzięki właśnie środkom, które nam przyznano. A drugie środki dostaliśmy na modernizację wystawy stałej o Stanisławie Staszicu i dzięki temu mogliśmy dołożyć takie multimedialne historie, o, którym, o których Państwu też opowiem i pokażę, jak z tego skorzystać, bo Państwo przecież z tego, co wiem, to się doskonale multimediami posługujecie, więc sobie sami potem będziecie mogli przejść i, i, i odsłuchać, zobaczyć to, co jest dołożone. Nie będę dzisiaj mówiła nic o Stanisławie Staszicu, bo mam wrażenie, że Państwo jesteście wyjątkowymi znawcami Stanisława Staszica, bo bywacie u nas często, a ci, którzy nie byli, no to zapraszamy i, i za jakiś bardzo krótki czas też Państwo będziecie wszystko wiedzieć o, o naszym wspaniałym e, Pilaninie. Mamy tu Muzeum Biograficzne, życie i działalność Stanisława Staszica i wokół tego koncentruje się nasza działalność, więc można by powiedzieć, że temat jest ten sam, natomiast jest mnóstwo nowych wątków, których wcześniej nie było. E, ta pierwsza sala to tutaj mamy tak pogrupowane mniej więcej jak było, czyli e, urodziny i młodość Stanisława Staszica, e, praca jego jako nauczyciela e, w, w domu Zamojskich. Tu mamy bardzo rozbudowany przez ten, e, przez ten monitor e, podróże, wątek podróży Stanisława Staszica. Tutaj Państwo, jeśli sobie wybierzecie, no zakładam, że w języku polskim, ale można też sobie wybrać inny język, to macie tutaj mapę Europy i na tej mapie Europy, jeśli wybierzecie Polskę, to znajdziecie poszczególne miejsca, jakieś wspomnienia, z opisy z dziennika podróży Stanisława Staszica, też grafikę z tym związaną. Tutaj wszystko można sobie będzie przejrzeć. Tu mamy ten wątek, który był związany E, Z działalnością Staszica jako ojca geologii polskiej, tak? Czyli to też Państwu znane. Teraz nie wiem, jak tu z Państwem przejść bezpiecznie do następnej sali, więc może tak opowiem. Następna sala to jest Towarzystwo Przyjaciół Nauk, um, o którym tam Państwo się dowiecie. Jest taki obraz i pod tym obrazem jest monitor z lewej strony. Obraz jest opisany, naciskając na poszczególne y, cyferki, będziecie Państwo wiedzieli, co to za postać um, i krótki opis. To są przede wszystkim postacie, które um, członkowie Towarzystwa Przyjaciół Nauk i o ich tam działalności sobie poczytacie. Jest też kącik związany z Mikołajem Kopernikiem. Potem mamy taką salę przejściową. Tam jest y, duży, duży, duży obraz y, powiększony, y, zaprzysiężenie Konstytucji trzeciego maja i tam możecie Państwo odsłuchać różne głosy z debat sejmowych, z pięciu debat sejmowych. Następna sala to jest związana z działalnością pisarską, czyli taką publikacjami Stanisława Staszica. Tam też macie Państwo mm, obraz, grafikę wzorowaną na obrazie Jana Matejki Konstytucji trzeciego maja i też w, w, na monitorze możecie Państwo zobaczyć postaci, odszukać sobie. Natomiast też można przeczytać bardzo ciekawą historię powstania tego obrazu i wiele jeszcze innych ciekawostek. Macie Państwo więcej grafik niż poprzednio z rodu ludzkiego i też opisane to wszystko. Ostatnia sala to jest sala związana z tym okresem, kiedy Stanisław Staszic pełnił funkcje publiczne i, i z jego śmiercią, testamentem i z tym wszystkim, co zostawił nam po sobie. W każdej sali są takie przyciski. Jeśli Państwo, ja nie będę przyduszała, bo tego nie można za, zatrzymać, ale za chwilę to zrobię. Jeśli przyciśniecie, to stając pod głośnikiem, to takie w krateczkę, bo tu mamy dużo w tych sufitach różnych elementów, więc stając pod tym głośnikiem możecie wysłuchać informacji o jakimś jednym z elementów, z obiektów, które tutaj są. Więc mamy, mamy monitory i muszę Was do tej następnej sali zaprosić w całości. Nie wiem, jak to zrobimy, ale spróbujmy przejść tam, bo jeszcze chcę pokazać jedną rzecz. Ciaśniej stanąć.
Tam w kąciku można jeszcze wchodzić.
Można, można tak, żeby... Jeszcze o tym, o tym meblu, że tak powiem, o tej gablocie. To, takie mamy ym, gabloty interaktywne dwie. W tej sali i w sali tej ostatniej. Mamy tutaj słuchawki. To oczywiście jest do korzystania no, jeden do jednego, jedna osoba. Jeśli założymy te słuchawki, e, proszę bardzo. I otworzymy szufladę. W tych szufladach są różne obiekty.
To przez słuchawki wys- wysłuchamy, co to jest za obiekt, czego dotyczy. Proszę Państwa, tylko zwracam uwagę, że otwarta może być jedna szuflada. Jeśli jest otwarta, nie otwieramy drugiej, bo ona się nie otworzy, a jak będziemy szarpać, to po prostu to popsujemy, tak? Tych, mamy tutaj taką, y, taką, y, tak, bardzo proszę. Mamy tutaj taką komodę i w ostatniej sali jest szafa taka y, wyższa. I y, proszę Państwa, jeżeli chodzi, już tutaj Państwa chwilę jeszcze przetrzymam, jeżeli chodzi o samą działalność naszego muzeum, to oczywiście jest to wystawa stała, ta, która tutaj jest na co dzień i którą możecie zobaczyć, przychodząc do nas codziennie od dziewiątej do szesnastej i od dziesiątej do szesnastej w sobotę, w niedzielę. Możecie zapraszać, tak, jak najbardziej. Można zapraszać swoje rodziny, znajomych, wręcz oprowadzić je samodzielnie, my nie przeszkadzamy, pokazać to, co jest tutaj ważnego, ale oprócz, oprócz tego mamy na dole galerię y, sztuki współczesnej. O, pa, dużo z Państwa widzę takich znanych twarzy mi, znajomych, natomiast widzę, że część z Państwa jest, że tak powiem, nowych, brzydko mówiąc, więc po, pozwolę sobie to powiedzieć. Galeria Sztuki Współczesnej, też dzisiaj tam zapraszamy, mamy tam wspaniałe, wspaniałe dzieła pana Marka Przybyła, malarza z Poznania.
Źle, bo będzie światło odbijać, nie? No tak.
Ja tu byłam czterdzieści lat temu, jak chodziłam jeszcze do szkoły, nawet więcej, pięćdziesiąt lat temu. Także no to było zupełnie co innego, zupełnie co innego. A teraz jest pięknie odnowione i cieszę się, że mogłam tu przyjść i obejrzeć.
Właśnie nie, bo, bo księża kiedyś nie, nie, nie chodzili tak o.
Nie, nie, no tak czytałam.
I to był, o to jest właśnie, to
No, normalnie.
Aha, tylko że on miał tutaj ten.
jest strój. Tak chodzili ubrani księża, nie, nie chodzili tak jak, tak jak, tak jak teraz, nie?
W sutannach.
Powiedzieć, że muzeum, w którym przed chwilą byłam, to nie tylko cząstka historii Piły, ale również cząstka historii naszej Polski. Staszic był wspaniałym człowiekiem, politykiem i jego y, troska o losy kraju była ogromna i, i bym sobie życzyła, żeby obecni politycy również tak troszczyli się o naszą ojczyznę.
No, a Staszic był takim człowiekiem, który rzeczywiście niepoznany do końca. Ciągle człowiek orkiestra. Wszystkim się zajmował. No jak to powiedzieć, no ja się, ja się domyślam, że nie, nie musiał mieć strasznie dużo czasu dla siebie, bo miał tyle tych rozlicznych zajęć, także obeszliśmy tutaj wszystkie jego pokoje.
Tak.
Nie wiadomo dlaczego tutaj tyle czasu.
Ze względu na to, że różnorodne miał zainteresowania, to tak samo się interesował sztuką. I tu jest wystawa właśnie pana Marka Przybyła, która nas zainteresowała też. I piękna kolorystyka, piękne ekspresje, no i dla nas malujących w tym czasie to, to zrobiło wrażenie. Tak, zrobiło wrażenie.
Ciekawe jest.
Byłam bardzo dawno temu jeszcze jako małe, małe dziecko, także dzisiaj to jestem zachwycona tym, co tutaj widzę. No co, Staszic, no bardzo światły i, i bardzo mądry y, człowiek, oświecony, y, naukowiec, y, zakonnik, y, archeolog i, i można by było dużo jeszcze powiedzieć. No właśnie po to tutaj jestem, żeby tego wszystkiego się jeszcze dowiedzieć.
No, bardzo mi się podoba. Podoba mi się malarstwo Przybyła. Bardzo. Inspirujące. Każdy może sobie odczytać, poszukać jakichś wrażeń. Tutaj podoba mi się bardzo ten odnowiony budynek. Każdy też może wrócić do przeszłości.
Ja nie pamiętam, ale to gdzieś było w, w okolicach szkoły średniej, to bardzo dawno temu. Ale widać te pieniążki włożone tutaj, a szczególnie w to audio, nie, o te, no to jest po prostu super. Wy, wyciąga się szufladkę, nakłada się słuchawki i ten ktoś tam, lektor opowiada, co tam jest w tym, w tej szufladce. <laughs> Fajne po prostu, bardzo fajnie.
Tak, elektronika została zastosowana, prawda?
Nie tak głośno, jakie wrażenie?
To znaczy bardzo pozytywne wrażenie <clears throat> po odnowieniu tego wszystkiego. No super.
Jestem zachwycona obecnym kształtem muzeum. Pamiętam to muzeum z dawniejszych czasów, zupełnie nie przypomina obecnego. Jest piękne technicznie, multimedialnie, robi naprawdę wielkie wrażenie i wszystkim polecam na indywidualne, kameralne zwiedzanie w spokoju, żeby pochłonąć pełnię wiedzy o Staszicu.
Zależy, w którym pomieszczeniu.
Przeszkadzałoby drugi.
Za, za dużo, więc to wszystko musi być jakby... Tam było dosyć...
Tam bardzo fajnie. Pani dyrektor, bardzo serdecznie dziękujemy, że mogliśmy się znów spotkać. Nie spodziewaliśmy się, że będzie taka duża ilość osób, ale jesteśmy zadowoleni, że są osoby, które w ogóle po raz pierwszy były tutaj w muzeum. No a pani dyrektor za to piękne urządzenie po prostu Unowocześnienie tego muzeum, także jesteśmy zachwyceni i dumni. Wszystkiego dobrego i dalej. Niech tak się dzieje.
Dziękujemy bardzo. Cieszę się, że się podoba Państwu.
Bardzo nam się.
Ja jestem zachwycona, że było tak właśnie dużo osób i zapraszam wszystkich na kolejne i wydarzenia.
To było nasze pierwsze spotkanie z naszymi słuchaczami w muzeum naszym imieniem Stanisława Staszica po rewitalizacji, remoncie, odnowieniu i stworzeniu najnowocześniejszej technologii oglądania, zwiedzania.